Hejka, hejka, tu WiKorni MSP. I dzisiaj mam dla Was pewną informację. Odcinek będzie troszkę krótki, ale myślę, że mi to wybaczycie. A teraz intro!
How do you like it?
<clears throat> A więc chciałabym Wam powiedzieć, że na naszym kanale będę tworzyła serię, które będę prowadziła z widzami. I w komentarzach możecie pisać swoje propozycje na takie serie. Możecie pisać też, czy chcielibyście brać udział w takich seriach. I czy na przykład chcielibyście takie serie co tydzień lub co miesiąc. Może po prostu wtedy, kiedy je będę dała radę stworzyć. Możecie też do mnie pisać na Discordzie o tych sprawach. I chyba tyle wam dzisiaj chciałam powiedzieć. A jeszcze chciałabym wam przypomnieć, że pod poprzednim filmem możecie pisać pytania do Q&A, ponieważ jeszcze nikt mi żadnego pytania nie napisał. Napiszcie również, czy podobają wam się bardziej takie odcinki jak teraz, czy takie jak tydzień temu. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!